I do trybuny honorowej zbliża się pododdział wystawiony przez Związek Strzelecki Strzelec, organizacja społeczno-wychowawcza, dowódca Kamil Gurgul.
Szanowni Państwo, proszę spojrzeć na katowickie niebo. Widzą Państwo śmigłowce Mi-2 z 49. Bazy Lotniczej w ugrupowaniu Klin. Śmigłowce Mi-2 to dwusilnikowe średnie śmigłowce wielozadaniowe.
Wróćmy z powrotem na ziemię. Przed nami kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego w umundurowaniu trzech rodzajów sił zbrojnych, które jest pod oddziałem Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego, dowodzi porucznik Mateusz Złamaniec.
A na niebie kolejne statki powietrzne, które mogą Państwo podziwiać, to cztery śmigłowce W-3 Sokół z 7. Dywizjonu Lotniczego w formacji Romb. Ugrupowaniem dowodzi kapitan Mirosław Kozmier. Sokoły to produkowane w Polsce dwusilnikowe śmigłowce wielozadaniowe, które wykonują szeroki wachlarz zadań od wsparcia ogniowego operacji lądowych przez desantowanie, transport powietrzny wojsk i techniki bojowej w rejony trudno dostępne.
Szanowni Państwo, defiladę pieszą tradycyjnie zamyka Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego pod dowództwem podpułkownika Artura Czereszewskiego, a tam major młodszy chorąży Tomasz Pieczka.
A na niebie przed nami pierwsza mieszana formacja, w skład której wchodzą jeden śmigłowiec Mi-8 oraz dwa śmigłowce W-3 z pierwszej bazy lotnictwa transportowego w ugrupowaniu Klin. Statki powietrzne tworzące formację to dwusilnikowe śmigłowce transportowe specjalnie przystosowane do przewozu pasażerów. W przeszłości realizowały zadania powietrzne transportu najważniejszych osób w państwie. Śmigłowce Mi-8 wykorzystywane były do zabezpieczenia wizyt Ojca Świętego Jana Pawła II, natomiast śmigłowce W-3 w czasie Światowych Dni Młodzieży realizowały transport powietrzny Ojca Świętego Franciszka. Ugrupowaniem śmigłowców dowodzi major pilot Michał Makosz.
I kolejne statki powietrzne, które prezentują się nad Państwa głowami, to śmigłowiec Mi-14PE oraz dwa śmigłowce W-3WM z Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej wykonujące przelot w ugrupowaniu Klin. Statki powietrzne tworzące formację to dwusilnikowe śmigłowce ratownictwa morskiego wyposażone w reflektory i radary poszukiwawcze. Prowadzącym ugrupowanie jest komandor podporucznik Ireneusz Steciuk.
A przed Państwem trzy śmigłowce Mi-17, Mi-8 z pierwszego Dywizjonu Lotniczego 25. Brygady Kawalerii Powietrznej w ugrupowaniu Klin. Wielozadaniowe dwusilnikowe śmigłowce wykonują takie zadania jak transport powietrzny, desantowanie, wsparcie ogniowe i zabezpieczenie pododdziałów bojowych brygady, jakimi są bataliony kawalerii powietrznej. Prowadzącym ugrupowanie jest porucznik Bartosz Gabryszak.
Szanowni Państwo, i kolejne statki powietrzne to cztery śmigłowce Mi-24 z 56. Bazy Lotniczej w formacji ROM. Ugrupowanie tworzą dwusilnikowe, ciężkie śmigłowce bojowe przeznaczone do zwalczania opancerzonych celów naziemnych oraz wsparcia lotniczego pododdziałów wojsk własnych. Uzbrojenie stanowi czterolufowy karabin maszynowy. Ugrupowanie prowadzi kapitan Konrad Zastawny.
W kolejnym przelocie zaprezentuje się formacja złożona z jednego samolotu Diamond DA-42 oraz trzech samolotów Diamond DA-40 z Lotniczej Akademii Wojskowej w ugrupowaniu ROM. Samoloty Diamond to czteroosobowe maszyny o napędzie tłokowym wykorzystywane do szkolenia podchorążych oraz studentów cywilnych Lotniczej Akademii Wojskowej. Samoloty wyposażone w nowoczesną cyfrową awionikę oraz zaawansowane systemy bezpieczeństwa. Prowadzącym ugrupowanie samolotów Diamond jest Stanisław Lizak.
I już za chwilę przed nami ukaże się zespół akrobacyjny Orlik w składzie czterech samolotów PZL-130 z 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego w ugrupowaniu ROM. Orliki to jednosilnikowe, dwumiejscowe samoloty turbośmigłowe podstawowego szkolenia lotniczego. Maszyny charakteryzują się właściwościami lotno-pilotażowymi. Ugrupowanie prowadzi dowódca zespołu podpułkownik pilot Dariusz Stachurski.
Kolejne ugrupowanie, które możemy podziwiać, to trzy samoloty M28 Bryza z 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego, prezentujące się w formacji Klin. Statki powietrzne tworzące ugrupowanie to dwusilnikowe samoloty turbośmigłowe, które służą przede wszystkim do szkolenia kandydatów na pilotów wielosilnikowych samolotów transportowych, a także desantowania skoczków spadochronowych. Ugrupowaniem dowodzi podpułkownik pilot Artur Dobraczyński.
Już za chwilę przed nami kolejne trzy samoloty M28, tym razem z 8. Bazy Lotnictwa Transportowego. Będą przelatywać w ugrupowaniu KLIN. Krakowskie wielozadaniowe samoloty krótkiego startu i lądowania wyposażone są w nowoczesną awionikę i różne wersje wyposażenia, dzięki czemu mogą realizować zadania związane z transportem żołnierzy, sprzętu bojowego i ładunków, desantowaniem skoczków spadochronowych oraz ewakuacją rannych. Ugrupowanie prowadzi kapitan Marek Bobak.
Szanowni Państwo, już za chwilę w kolejnym przelocie zaprezentuje się Państwu formacja złożona z jednego samolotu C-130 Hercules i trzech samolotów C-295 CASA z trzeciego skrzydła lotnictwa transportowego w ugrupowaniu ROMB. Maszyny te to wielosilnikowe samoloty transportowe o napędzie turbośmigłowym, które realizują zadania transportu i desantu żołnierzy, sprzętu bojowego i ładunków oraz ewakuacji rannych we wszystkich zakątkach kuli ziemskiej przez niemal 365 dni w roku. Ugrupowaniem dowodzi podpułkownik pilot Arkadiusz Bonowar.
Kolejnym statkiem powietrznym, który już za chwilę zobaczymy, jest Gulfstream G550 z pierwszej bazy lotnictwa transportowego, wykonujący lot w asyście dwóch myśliwców F-16. Gulfstream G550 to dwusilnikowy samolot turboodrzutowy dalekiego zasięgu, przeznaczony do przewozu najważniejszych osób w państwie. Na pokład może zabrać maksymalnie 16 pasażerów. Przy ograniczonej liczbie pasażerów może dolecieć bezpośrednio z Warszawy na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Ugrupowaniem samolotów F-16 dowodzi podpułkownik pilot Adam Kalinowski.
A już za moment na katowickim niebie zobaczymy samolot Boeing 737-800 New Generation, również z pierwszej bazy lotnictwa transportowego w asyście dwóch myśliwców F-16. Boeing 737 to dwusilnikowy samolot pasażerski o napędzie turboodrzutowym. Samolot prezentowany jest w okolicznościowym malowaniu z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. Na stateczniku maszyny widnieje wizerunek marszałka Józefa Piłsudskiego, którego imię nosi prezentowany statek powietrzny. Ugrupowaniem samolotów F-16 dowodzi podpułkownik pilot Arkadiusz Wieczorek.
W kolejnym przelocie pojawią się cztery samoloty M346 Bielik z 41. Bazy Lotnictwa Szkolnego w ugrupowaniu ROMB. Bieliki to dwusilnikowe samoloty szkolno-treningowe o napędzie turboodrzutowym. Dęblińskie maszyny służą do zaawansowanego szkolenia lotniczego kandydatów na pilotów samolotów wysokomanewrowych. To jest F-16. Ugrupowanie Bielików prowadził kapitan Jerzy Skaliński.
A już za chwilę formacja trzech samolotów Su-22 z 21. Bazy Lotnictwa Taktycznego w ugrupowaniu Klin. Su-22 to jednosilnikowe samoloty myśliwsko-bombowe o napędzie turboodrzutowym. Ich zadaniem jest wsparcie jednostek lądowych, bombardowanie obiektów oraz niszczenie strategicznych celów naziemnych. Jako jedyne samoloty eksploatowane w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej mają zmienną geometrię skrzydeł, mogą przenosić do 4 ton uzbrojenia. Ugrupowaniem samolotów dowodzi podpułkownik Jarosław Więcek.
Już za chwilę na niebie pojawi się formacja 6 samolotów F-16 z drugiego skrzydła lotnictwa taktycznego w ugrupowaniu GROT. Polskie Jastrzębie to jedno- i dwumiejscowe wielozadaniowe myśliwce o pojedynczym napędzie turboobrotowym. Są przeznaczone do prowadzenia defensywnej i ofensywnej walki z przeciwnikiem w celu zdominowania przestrzeni powietrznej, precyzyjnego atakowania obiektów naziemnych, kontroli lotniczej wysuniętych obszarów przeciwnika i do bliskiego wsparcia lotniczego sił lądowych na polu walki oraz do prowadzenia rozpoznania. Ugrupowanie Jastrzębi prowadził podpułkownik pilot Krzysztof Duda.
A już za chwilę formacja złożona z dwóch samolotów F-16 oraz samolotu F-35 Lightning II.
Szanowni Państwo, na zakończenie defilady tej lotniczej przed nami zaprezentuje się formacja złożona z dwóch samolotów F-15 z Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych w asyście polskiego myśliwca F-16. Wystąpią w ugrupowaniu I. Teraz było wyjątkowo głośno, można klaskać. Nie usłyszą nas, ale na pewno jeszcze obejrzą. Ugrupowaniem dowodził kapitan pilot Michał Wachałowicz. Szanowni Państwo, a my teraz zejdźmy na ziemię. Rozpoczynamy pokaz sprzętu kołowego i gąsienicowego.